To się nagrywa? Chyba się nagrywa. Kto by pomyślał, że dzisiaj będzie, kto by pomyślał. E, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Demon, a to jest e, vlog terenowy. Zapowiadałem wcześniej, że będą vlogi terenowe i są vlogi terenowe. E, byłem na mieście, w sumie wypadłem na miasto, wziąłem przy okazji statyw i właśnie, i właśnie, i właśnie sprzęt i uznałem, że czemu nie, można było przy okazji nagrać coś e, na kanał. Stanęliśmy sobie w innym teraz miejscu, trochę więcej natury, mniej miasta. Niby spokojnie, mimo tego, że za mną też jest ulica. E, żeby cokolwiek się działo. <laughs> E, o czym dzisiaj w ogóle? Bo chcę przejść do sedna sprawy, żeby tam nie pierdzielić farmazonów i pogadać głupoty, to co mogę na let's playu, ale nie tak stricte, że jak sobie ustawię kamerę i że, że tak. Dzisiaj tematem przewodnim jest taka, powiedzmy, samoakceptacja, akceptacja siebie. Dlaczego podjąłem taki, a nie inny temat? Z racji tego, że samoakceptacja jest bardzo ważna. Uważam, że jeśli chodzi o takie ogarnięcie faktycznie różnych rzeczy w życiu i nie wiem, zajmujesz się czymkolwiek, nie? Że musisz, nie wiem, z ludźmi współpracować, to właśnie jest ta kwestia, że jeśli nie akceptujesz samego siebie, to ludzie to wyczują i po prostu będą na ciebie trochę wjeżdżać. Jednak w ten sposób to trochę wygląda. Jeśli ktoś nie akceptuje samego siebie, to z góry jest taką jednostką słabszą społecznie. Nie wydaje wam się? Chyba jednak tak jest. Więc kontynuując mój wywód, ee, będę się oglądał, czy ktoś, nie wiem, nie chce mi na przykład z tyłu luja ogłuszacza wypłacić, bo jestem pod słońcem, dlatego mam okulary, dlatego, bo nic nie widzę, po prostu bez okularów bym nie wytrzymał. Co ja miałem właściwie o tym powiedzieć? Może w ogóle opowiem historię, jak to się u mnie rozgrywało, bo ludzie lubią słuchać o życiu innych, więc być może to was zainteresuje. Jak was nie zainteresuje, to sobie tam skipnijcie filmik i gdzieś tam może odnajdziecie moment, wątek, w którym już nie będę gadał o sobie, tylko będę gadał ogólnie, co o tym uważam. Może w ten sposób to zrobimy. Akceptacja samego siebie u mnie wyglądała w ten sposób, że w podstawówce byłem taką dosyć cichą osobą, co nie potrafi... Może nie, że nie potrafiłem nic ogarnąć, ale za bardzo z, tylko z paroma osobami gadałem, nie, jakoś nie przywiązywałem do tego większej wagi. Patrzę, ta, nagrywa się, dobra. E, nie przywiązywałem do tego większej wagi. E, z racji tego, że no nie akceptowałem za bardzo samego siebie, nie byłem zbyt pewny siebie przede wszystkim. E, jakby ludzie nie potrafią sami ze sobą żyć, powiedzmy z, ze swoją osobą, z racji tego, że mają jakieś kompleksy. To jest częste, nie? Że y, jakieś tam, nie wiem, masz za duży nos, czy nie wiem, masz pryszcze, czy masz y, jakieś oczy krzywe, to żółci mają w cholerę kompleksów w takim razie. To była dygresja, to była cholernie nieprzyjemna dygresja, taka działająca trochę na em, pewne grupy etniczne, co nie jest zbytnio fajne. E, w podstawówce było tak, u mnie przynajmniej i wcześniej też, no wcześniej to wiadomo, tam człowiek był taki, że był i był i jakby nie myślał, a jak myślał, to myślał tylko o tym, że jest głodny albo że pój- musi pójść się wysrać. To chyba maksymalne było. Ale później tak już dochodzi do człowieka jakaś taka, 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 taka... Dochodzi taka, powiedzmy, świadomość, dzięki której mm, masz coś w stylu aha, tu e, to trzeba i ten. Chodzi o to, Że dopiero później w swoim życiu, ja mogę mówić o życiu, jestem taki dorosły i mogę mówić o życiu. Ja wiem, że się niektórzy oburzą, bo co ty wiesz o życiu? Ale mówię po tym, co już przeżyłem, więc chyba mogę, nie? Jakby każdy ma wolność słowa, więc ja może. Jak się z tym nie zgadzasz, to, to, to możesz. Co to jest za problem? Ja nie wiem. Wtedy to wyglądało w ten sposób, że człowiek nie jest do końca tak świadomy siebie. Ja naturalnie, powiedzmy, miałem takie podejście, że nie do końca byłem osobą charyzmatyczną. No i wiecie, byłem taki cichy raczej, tak no gadałem z paroma osobami takimi znajomymi, bliższymi i za bardzo się nie angażowałem w inne tam kontakty międzyludzkie. W gimnazjum to się zaczęło zmieniać. Tylko uwaga, dlaczego się zaczęło zmieniać. To jest klasyczny, to jest, może to się wyda śmieszne, ale w gimnazjum zacząłem się interesować YouTube'em, nie? To była taka sytuacja, że tam ten nagrywa, ten nagrywa i też bym chciał nagrywać. No a cóż, no, jeśli wstawiasz swoje nagrania do internetu, gadasz coś do mikrofonu, jakiejś śmiałości do tego potrzeba. Osoba cicha jakby nie da rady tutaj przeżyć w tym środowisku, no bo trzeba e, ogarniać, trzeba być pewnym siebie, trzeba cokolwiek robić w tym kierunku, żeby... Bo inaczej to w sumie, jak nie jesteś taki charyzmatyczny, to, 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 to ludzie to wyczują i wyczują, że to jest nudne. W sensie widzicie, nie wiem, zobaczcie sobie na Hani Popie, jak ja się zachowuję, to to jest martwica mózgu. <laughs> E, po prostu trzeba jakoś tam, wiecie, zmienić w pewien sposób podejście. Wiadomo, jak się czujesz luźno i też inaczej się zachowujesz, niż jak jesteś spięty. A na początku na YouTubie jest tak, że jesteś spięty. A nie miałem mówić o YouTubie, tylko o akceptacji samego siebie. W gimnazjum zaczęło się to poprawiać, ponieważ właśnie ten YouTube i takie, no, wrzucanie nagrań do internetu i tak zmieniłem trochę podejście. Jakoś w pewien sposób charakter mi się właśnie przez to ukształtował głównie. Wydaje mi się przynajmniej. Nie, nie pamiętam o innych czynnikach. Być może też jakieś, nie wiem, może coś innego na to wpłynęło. Bardzo możliwe. Na człowieka wpływa dużo różnych rzeczy, ale mm, jakby to zapamiętałem tak najmocniej, bo faktycznie musiałeś być charyzmatyczny i musiałeś być pewny siebie, jakby nie było, żeby te materiały nagrywać, przyjmować na siebie krytykę, bo nie oszukujmy się, jak tworzysz coś publicznie, to trzeba w pewien sposób ta, tą krytykę wytrzymywać. Oko mnie boli od słońca, mimo tego, że jestem w okularach. Nieważne, poświęcę się. I trzeba jakoś to wytrzymywać, tą krytykę, wiadomo, nie no, hejt wytrzymywać, krytykę przyjmować. E, hejt trzeba wytrzymywać, więc i jakby to było potrzebne. I teraz jestem aktualnie w szkole średniej, która to szkoła średnia to już od samego prawie że początku byłem, nie, może inaczej, nie byłem osobą charyzmatyczną, byłem, ale nie w ten sposób, jak jestem teraz. Bo e, jakby przez YouTube'a, YouTube też nie do końca był dobrym krokiem z mojej strony, znaczy był. Nie o to mi chodzi, nie o to chodzi, że mój kanał to błąd, weź to usunę, bo to lipa, bo to błąd przeszłości. Nie. E, chodzi o to, że przez YouTube'a zacząłem być taką osobą, e, wiecie, takim Singiel to jest określenie osoby, która jest sama, że nie jest z nikim w związku. Ja potrzebuję takiego określenia, które jest, że po prostu osoba działa w samotności. Takim pustelnikiem? Może. Może w ten sposób mogę to określić. Że po prostu byłem takim, stałem się takim pustelnikiem trochę, e, który jakby liczył tylko na siebie. Powiedzmy sobie szczerze, liczył tylko na siebie, że jak coś trzeba zrobić, to ja to muszę zrobić. Jak dam innym, to spieprzą. Ja takie miałem podejście. Częściowo teraz też mam takie podejście, wolę coś samemu zrobić, ale już bardziej tak otwieram się na ludzi, faktycznie myślę, że może ktoś jeszcze może zrobić to tak jak ja, albo lepiej. Yy, no wiadomo, to nie było takie ekstremalne, że ja nie, nikomu nic nie dam, yy, coś pomóc ci, nie, ja muszę to sam zrobić. To nie było tak ekstremalnie, tylko wiadomo, w pewnym tam stopniu. Takim ortodoksem nie byłem. Um, ale teraz właśnie to zmieniło się w ten sposób, że byłem taki, że sam wszystko ten i przez to się trochę odizolowałem od ludzi. Mimo tego, że byłem osobą charyzmatyczną i faktycznie mogłem pogadać z kimś, to tak się zamknąłem. I to też jest pewien typ, powiedzmy, akceptacji samego siebie, bo akceptujesz samego siebie, ale nie jesteś, nie jesteś otwarty, nie? W tam w międzyczasie. Nie wiem, jak ja tego vloga nazwę. No i teraz się to zmieniło, ponieważ trafiłem na, powiedzmy, pewne środowisko, które mnie inaczej ukształtowało, pokazało, że, że słuchaj, bo to tak jednak nie działa, żyj z ludźmi, będzie ci lepiej, łatwiej i faktycznie jest lepiej, łatwiej. To jest kwestia tego, że hmm, ludzie z reguły, tak jak teraz można, jak faktycznie robisz coś, ogarniasz, starasz się ogarniać, czy piszesz z ludźmi, możesz to zauważyć w bardzo łatwy sposób, zresztą nawet po sobie można to zauważyć często, że ludzie są po prostu tacy dosyć leniwi, nie? To jest już nie jest żadna nowość, to raczej o tym wiecie. Ludzie są dosyć leniwi mm, i jeśli chodzi o pisanie z kimkolwiek, ja byłem bardzo często taką osobą, która musiała do innych pisać, bo innym się nie chciało. Mimo tego, że taki się mogę wydawać e, wam, nie, jako widzom, że ja do nikogo nie piszę, z racji tego, że kurde, ja nie mam tego w zwyczaju, w sensie yy, znajomi, okej, ja popiszę, bo jakoś tam jest temat, ale popisać tak na luzie ja nadal nie potrafię. Nie potrafię się do kogoś odezwać i pogadać tak ten, e, mimo tego, że jak, jakby, jak mam z tą osobą kontakt bardziej z rzeczywistości, nie wiem, widziałem kogoś w rzeczywistości, to wtedy ja do tej osoby napiszę tam na luzie, nie? Tylko właśnie z YouTube'em jest tak, nie wiem czego to jest kwestia, że no nie do końca to w ten sposób działa. I to nie jest tak, nie jest tak, że ja nie chcę z kimś pisać, bo nie piszę do niego, tylko ja po prostu tego nie mam w zwyczaju. Ludzie tak mają. Mimo tego, że są, nie wiem, gadatliwi, fajni, spoko, już zabawni w ogóle, to nie piszą do innych, bo po prostu nie piszą, nie mają tego zwyczaju. I mówię, u mnie to działa różnie. Raz tak robię, teraz znowu przestałem, bo teraz znowu mam dosyć dużo rzeczy do roboty i, i trochę to nie bardzo wyszło. Ale generalnie staram się z ludźmi się kontaktować teraz. I teraz tak, działa... W tym momencie mam taką sytuację, że jestem osobą, która akceptuje samego siebie. Słuchajcie, jeśli ja z takim ryjem akceptuję samego siebie, to ty bez problemu możesz. Motywacja na dzisiaj. Możesz akceptować samego siebie, ponieważ, kurde, masz jakieś wady, powiedzmy, masz za duży nos, masz oczy krzywe, Czy skośne? Jeśli to jest problem, może nie jest. Ehm, czy masz krzywe uszy? Nie wiem. Masz krzywe zęby. Co, o co chodzi? No, w sensie, a z, nie wiem, pomoże ci to w czymś, jak będziesz się tym przejmował? Możesz operacje plastyczne robić, ale na cholerę tracić pieniądze, żeby wyglądać inaczej. W sensie, jak ktoś się nie akceptuje yy, z takiego wyglądu, jak faktycznie prezentujesz, to widać, ta osoba nie jest warta znajomości. W sensie, no po prostu się, nie wiem, zaśmiej się tej osobie w twarz, powiedz, aha, no spoko, na razie. Nie no, skoro jej się nie podoba, no to trudno, to jest jej sprawa, nie twoja, nie? No chyba że śmierdzisz i nie potrafisz po prostu... <laughs> Śmierdzisz. E, po prostu chyba, że jesteś taką osobą, która nie dba o siebie i faktycznie ma w dupie to, jak wygląda, czy to jak, jakby w jaki sposób się nosi. Faktycznie w taki sposób, że to nie jest społecznie akceptowalne aż tak. I nie mówię tu o jakiś, nie wiem, emo, że ludziom się to nie podoba, tylko wiecie, o co mi chodzi, nie? Że, nie wiem, nie używasz dezodorantu, śmierdzisz, cokolwiek, nie myjesz się, nie? To już są normy społeczne takie. Jeśli po prostu wszystko gra, jeśli chodzi o te takie normy społeczne, tylko po prostu wyglądasz jak wyglądasz, ludzie po prostu mówią, że e, to powiedz im, no i co z tego, ja tego nie zmienię, więc co to za różnica? Jakby zaakceptuj samego siebie w taki sposób, jaki jesteś, bo co to jest za różnica, że będziesz się przejmował? Jak się będziesz przejmował, to tylko nienawidzę debili, którzy mają takie głośne bryki. Faktycznie to jest kwestia, że jeśli nie czuć prędkości, to słychać prędkość. To tak nie działa. W sensie to nic nie da. Wracając do tematu. Mm, zaakceptuj samego siebie takim, jakim jesteś, bo przejmowanie się tym, jak wyglądasz, czy jaki jesteś, nic ci w zasadzie nie da. I to jest y, chyba meritum tego wszystkiego, co chciałem wam przekazać. Jakby jeśli ktoś by potrzebował motywacji, hasła motywacyjnego, niech wejdzie na mój film i dzięki temu się przekona, że na tym świecie są ludzie głupsi i brzydsi od was, więc mogą, co, jak oni mogą coś robić, to wy możecie to robić bez problemu. Nie wiem, boisz się do kogoś napisać, bo coś, bo, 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 bo cię zleje ciepłym moczem. No to cię zleje ciepłym moczem, to znaczy tylko o tej osobie. Ja miałem tak z paroma osobami, piszę do kogoś, widzę, że ta osoba wyświetliła wiadomość na fejsie, takie coś jest, nie? Wyświetlono któregoś tam. Widzę, że ta osoba wyświetliła wiadomość, a im nie odpisała, więc to było tak typowo, że no nie, raz to nie. Później napisałem drugi raz, bo może ta osoba po prostu odczytała, zapomniała odpisać. To jest możliwe, to, to jest możliwe, ale jak już tak, nie wiem, zdarzy się tak ze dwa razy, powiedzmy, to to już jest perfidnie wygląda w ten sposób, że, w ten sposób, że ta osoba cię zlewa. Tylko popatrz w ten sposób teraz, że e, jakby osoba cię zlała, to fajnie, znaczy nie fajnie, ale ta osoba cię zlała, no i co z tego? Stało się coś? No nic. A nie wiem, korona ci z głowy spadła? No nie. A nie wiem, nie masz co jeść przez to? No nie.
To o co chodzi? W sensie boisz się do tej osoby napisać, bo cię zleje. No i co, że cię zleje? To, to coś się stanie? Skrzywdzi cię to w jakiś sposób? Nie. I nie wiem, czy osoba cię wyśmieje. No to ty wyśmiej ją, że ona cię wyśmiała. No w taki sposób można działać. Nie? Ja wiem, że jak wszyscy będą działać w taki sam sposób, to, to wtedy sposób działania się totalnie zmieni. Wiecie, jak wszyscy są tacy sami, to, to jest wtedy rewolucja, jest problem i wtedy wszyscy przestają być tacy sami. Nie, nigdy nie będą wszyscy tacy sami, bo o to chodzi, ale <clears throat> jakby jeśli nie jesteś osobą pewną siebie, to masz później problemy w życiu, bo pracodawca cię będzie wykorzystywał, nie wiem, znajomi cię mog- mogą wykorzystywać już teraz, nie? Bo zrobić coś, no to zwalą na ciebie. Czy to cię, ta osoba cię będzie wykorzystywać? Wiadomo, nie można z tym jeszcze przesadzać, bo nie, mama cię prosi, wynieś śmieci, nie wykorzystuj mnie, to tak nie działa, nie? To trzeba wszystko z umiarem, wszystko jest dla ludzi, ale z umiarem. Eee, kwestia tego, żeby to po prostu jakby oddzielić, żeby mieć w tym wszystkim umiar. I tak jak mówię, no popieprzyłem sobie do kamery, być może nikomu to nie pomogło, a może to komuś pomogło, wiadomo, nie wiadomo. Ym, mam nadzieję, że jakoś tym vlogiem pomogłem komuś, że dzięki temu będzie jakby inaczej patrzył na pewne rzeczy. W sensie, jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego tematu, jakieś dyskusje, zapraszam do komentarzy, zapraszam na wiadomości prywatne. Jak najbardziej ja jestem chętny, możemy porozmawiać. Akceptujcie samych siebie, bo to jacy jesteście, co za różnica. W sensie, i tak znajdziesz ludzi, którzy będą akceptować cię takim, jaki jesteś, więc jeśli ktoś cię nie akceptuje, to po prostu go olej i znajdź kogoś innego, kto cię będzie akceptował. W taki sposób to działa, z taką myślą wam zosta- was zostawiam. Akceptujcie samych siebie i myjcie się, bo dzięki, bo jak się nie będziecie myć, chociaż i tacy się ludzie znajdują, że będziecie śmierdzieć, a oni was pokochają. To jest ciekawe, ale to działa, naprawdę. I, ale raczej się myjcie. Uwierzcie mi, więcej osób będzie chciało z wami rozmawiać, jak będziecie się myć, a nie jak będziecie śmierdzieć. To jest, to jest fakt akurat. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o tego vloga. Rozgadałem się jak zwykle, pieprzę bez sensu, jak zwykle. No ale trudno, taki już jestem. Akceptuję samego siebie, taki jestem i nic z tym nie zrobię, bo po prostu tak już mam. Jeśli macie jakieś sugestie, cokolwiek, to właśnie mówię, piszcie w komentarzach, bardzo chętnie posłucham e, o wszystkim. Wiem, że jakość dźwięku jest do dupy, ale tego nie poprawię niestety, bo nie mam jak. Ale cóż, zaakceptujmy <laughs> to. Teraz będę się mógł cały czas chować, nie? Zaakceptujmy to, bo jesteś nietolerancyjny. Tak teraz Europa się chroni, że jak komuś się coś nie podoba, to jesteś nietolerancyjny, weź ty się zamknij w ogóle i tak to, to śmieszne, ale to jest temat na inny vlog. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że komuś otworzyłem oczy i komuś pomogłem, może dzięki temu. I tyle. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i... A na razie!